Niedawno wojsko U S A przeprowadziło precyzyjne uderzenia na trzy kluczowe obiekty nuklearne Iranu: Fordow, Natanz i Isfahan. Wszyscy słyszeli te nazwy przez lata, gdy budowali to niszczycielskie przedsięwzięcie. Celem było zniszczenie irańskich zdolności wzbogacania uranu i zatrzymanie nuklearnego zagrożenia od głównego sponsora terroryzmu. Dziś mogę oznajmić światu, że uderzenia były spektakularnym sukcesem militarnym. Kluczowe irańskie instalacje wzbogacania uranu zostały całkowicie zniszczone. Iran, tyran Bliskiego Wschodu, musi teraz zawrzeć pokój. Jeśli tego nie zrobią, przyszłe ataki będą większe i łatwiejsze. Przez czterdzieści lat Iran mówił: śmierć Ameryce, śmierć Izraelowi. Zabijali naszych ludzi, odrywając im kończyny bombami. To była ich specjalność. Straciliśmy ponad tysiąc ludzi, a setki tysięcy na Bliskim Wschodzie i na świecie zginęły przez ich nienawiść. Szczególnie wielu zabił ich generał Kasem Sulejmani. Dawno temu postanowiłem, że do tego nie dopuszczę. To się nie będzie dalej działo. Chcę podziękować i pogratulować premierowi Bibiemu Netanyahu. Pracowaliśmy jak żaden zespół wcześniej, by zlikwidować to straszne zagrożenie dla Izraela. Dziękuję izraelskiej armii za świetną robotę. Gratuluję amerykańskim patriotom, którzy pilotowali te wspaniałe maszyny, i całemu wojsku U S A za operację, jakiej świat nie widział od dekad. Mam nadzieję, że nie będziemy już potrzebować ich usług w tym zakresie. Liczę na to. Gratuluję też przewodniczącemu Kolegium Połączonych Szefów Sztabów, generałowi Danowi Razinkainowi, wybitnemu dowódcy oraz wszystkim genialnym strategom zaangażowanym w ten atak. Mimo wszystko tak dalej być nie może. Albo zapanuje pokój, albo Iran doświadczy tragedii o wiele większej niż ta z ostatnich ośmiu dni. Pamiętajcie, że zostało jeszcze wiele celów. Dzisiejszy był zdecydowanie najtrudniejszy i być może najbardziej śmiercionośny. Jeśli pokój nie nadejdzie szybko, zaatakujemy pozostałe cele precyzyjnie, błyskawicznie i z pełnym kunsztem. Większość z nich da się wyeliminować w ciągu kilku minut. Żadna armia na świecie nie byłaby w stanie dokonać tego, czego my dokonaliśmy dziś wieczorem. Nigdy wcześniej żadne wojsko nie osiągnęło czegoś takiego, jak to, co wydarzyło się przed chwilą. Jutro o ósmej rano w Pentagonie konferencję prasową będzie miał generał Caine, sekretarz obrony Pete Hegseth. Chcę podziękować wszystkim, a szczególnie Bogu. Kochamy Cię, Boże, i kochamy nasze wspaniałe wojsko. Chroń ich. Boże, błogosław Bliski Wschód, Izrael i Amerykę. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Cały materiał dostępny na moim kanale YouTube, wideoprezentacje. Miniaturka materiału wygląda tak. Aby go odszukać, wejdź na stronę główną kanału i zajrzyj do zakładki wideo.